To, co teraz robię, zaczęło się od fascynacji teatrem, fascynacji taką techniką teatralną, tym, co się dzieje bardziej za sceną niż to, co się dzieje na scenie. A potem wizytą w telewizji, potem wizytą na koncertach. I w zasadzie to, że to robię, co robię, to nie był przypadek. To znaczy zawsze byłem sfokusowany na to, że chcę to robić. I tak się poskładało, że się udało. Zastanawiam się nad tym pytaniem, bo to jest pytanie trochę nie do mnie. To znaczy inspirowany może być artysta. Ja nie jestem artystą. Bardziej co mnie motywuje, to może to by było chyba lepsze w moim przypadku, a motywuje mnie to, że w tej pracy nie ma nudy. Bo pracuję już ponad 20 lat i myślę, że gdybym wykonywał zawód, który jest zawodem jakby stałym, to znaczy robiłbym stale to samo, to bym już tego nie mógł wykonywać. Natomiast tu motywuje mnie do pracy to, że się ciągle coś zmienia, ciągle jest coś innego, ciągle jest coś nowego. Może osobą, która dla mnie jest ważna, poza oczywiście moim ojcem, moją rodziną, jest w jakimś dużym stopniu mój szef. Na pewno w jakimś tam stopniu mnie ukształtował również. No, 20 lat wspólnej pracy powoduje, że wiele rzeczy przejąłem od niego i wiele rzeczy się od niego nauczyłem. No, najważniejsza jest rodzina jednak, nie da się ukryć i to jest priorytet. Ale moja praca też. No, nie da się ukryć, że ta praca jest pracą, która angażuje człowieka na no prawie że na 100%. No jeżeli chce się to wykonywać, absorbuje, może angażuje, to absorbuje w bardzo dużym stopniu, więc ta praca jest ważna, ale jak wiadomo, no, mimo wszystko, <laughs> znaczy nie mimo wszystko, najważniejsza jest rodzina. Gdy nie ma nudy, to znaczy nie jestem w stanie odpoczywać w bezruchu. Zawsze muszę coś robić. Moja żona się zawsze śmieje, że ja nie jestem w stanie pójść na plażę i leżeć, tak? To nie jest dla mnie odpoczynek.
Nuda. To krótko. Ja już jestem w takim wieku, że chyba najbardziej obawiam się o zdrowie. No, to może takie typowe, ale nic no odkrywczego. Natomiast tak, no już to jest chyba ten moment, że reszta przyjdzie sama i zresztą da się poradzić, resztę da się sobie jakoś tam ułożyć, natomiast no, zdrowie to już jest taka rzecz, na którą trochę czasami nie mamy wpływu. Scena Jutra jako ten projekt to możliwość rozwoju dla młodych ludzi, bo jakby jak człowiek pracuje i jest w pewnym pędzie, to pewne rzeczy jakby przyjmuje na bieżąco i jakby jest w stanie poznać na bieżąco. Natomiast młodzi ludzie, którzy zaczynają przygodę z tą trudną i ciężką pracą i branżą, myślę, że dzięki Scenie Jutra i tym różnym spotkaniom i prelekcjom mogą poznać, na czym tak naprawdę to wszystko polega i z czego to się wszystko bierze. Tak, ta branża mnie nauczyła jednej rzeczy: nie planować. To znaczy rzeczy, które ja zaplanowane na najbliższe pół roku się nikt nie sprawdzały, bo wszystko się zmienia. To jest tak, że często planuję sobie weekend, a po czym się okazuje, że ten weekend zaplanowała mi moja praca. I także na pewno trochę stabilności więcej i takiego spokoju, ale czy to się uda? Nie sądzę.